Witam Państwa na kanale Stanisław Krajski PL. Dzisiaj będę mówił o tym, jaki program ogłosił papież Franciszek Bergoglio na VII Kongresie Przywódców Religii Światowych i Tradycyjnych, który odbył się w dniach 14-15 września 2022 roku. Nim przejdę do tego tematu, chciałbym przypomnieć Państwu, że ten mój kanał utrzymuje się tylko dzięki Państwa wpłatom i o te wpłaty proszę. I tak, papież w Kazachstanie wygłosił wiele przemówień. Wszystko wskazuje na to, że wiele długich przemówień. Nie dotarłem ani do jednego z nich. Szukałem wszędzie i na stronach watykańskich, i w Kaju, i na stronach różnych kościelnych. Wszędzie są tylko pewne fragmenty, wybrane fragmenty. To przedziwne, prawda? Zawsze był taki obyczaj, że przemówienia papieża były bardzo szybko publikowane. To w dobie, kiedy nie było internetu, publikowane były w gazetach. Teraz to jest proste, takie przemówienie może się ukazać w tym samym dniu, w którym zostało wygłoszone. I tak, dziwne rzeczy mówił Bergoglio. Zacznę jednak od czegoś innego. To znaczy nie od tych kwestii, od tych jego wypowiedzi dotyczących wiary. Wśród tych materiałów referujących wystąpienia Franciszka w Kazachstanie znalazł się taki fragment. Franciszek wyraził uznanie władzom Kazachstanu za potwierdzenie wartości życia ludzkiego, co dokonało się poprzez zniesienie kary śmierci w imię prawa do nadziei przysługującej każdemu człowiekowi. Docenił też globalne zaangażowanie Kazachstanu na rzecz pokoju, czego wyrazem jest rezygnacja tego państwa z broni jądrowej. Wyraził nadzieję, że Najwyższy będzie dalej błogosławił powołaniu Kazachstanu, kraju spotkania, do pokoju i jedności. No i teraz zauważmy, co na ten temat było w różnych dokumentach. Także w 2022 ukazał się dokument Amnesty International i tam czytamy: władze od lat łamią podstawowe prawa mieszkańców Kazachstanu, zakazując nie tylko pokojowych demonstracji, ale także tworzenia opozycyjnych partii politycznych. Organizatorzy pokojowych demonstracji, obrońcy praw człowieka, blogerzy i wielu innych zostało aresztowanych i uwięzionych w wyniku niesprawiedliwych procesów.
Oświadczenie, dokument Parlamentu Europejskiego z 2021 roku. Parlament Europejski wezwał również rząd Kazachstanu do zaprzestania wszelkich form arbitralnych zatrzymań, represji i prześladowań obrońców praw człowieka, organizacji religijnych, organizacji społeczeństwa obywatelskiego, związków zawodowych, dziennikarzy i ruchów opozycji politycznej. I tutaj ktoś referuje ten dokument. Tekst rezolucji mówi, że ludzie muszą mieć możliwości swobodnego wyrażania swoich poglądów politycznych, religijnych i innych. Parlament Europejski wezwał rząd Kazachstanu do zmiany nowej ustawy o pokojowych zgromadzeniach w celu zagwarantowania tej wolności. Europosłowie zaapelowali też do władz kraju o natychmiastowe uwolnienie i pełną rehabilitację wszystkich więźniów politycznych i tekst tej rezolucji został przyjęty w Parlamencie Europejskim 598 głosami za, przy 43 głosach przeciw i 52 wstrzymujących się. No i teraz zauważmy, bo już w tym fragmencie pojawia się coś, co może coś, co powinno chrześcijanina zaniepokoić. Papież wyraził nadzieję, że Najwyższy będzie dalej błogosławił powołaniu Kazachstanu. No właśnie, we wszystkich wystąpieniach Franciszka jakby wynikało to z referujących je tekstów, czy to na KAI, czy watykańskich, czy gdzieś w prasie kościelnej. Franciszek nie używa słowa, ani razu nie używa słowa chrześcijaństwo, słowa Chrystus, słowa ewangelizacja, słowa Biblia. Jeden jedyny raz używa słowa Bóg i to w swoim pierwszym przemówieniu na otwarcie kongresu przypomniał na wstępie, że wszyscy ludzie są dziećmi tego samego Boga, pielgrzymującymi do tego samego nieba, prawda? Natomiast wszędzie gdzie indziej pojawia się albo Najwyższy, albo Absolut. Nawet słowo Bóg się nie przewija przez wystąpienia Bergoglio. No i między innymi jest tam taki fragment, bo a propos tego programu, który ogłosił Franciszek. Więc jeden z elementów tego programu jest ewidentnie taki. Koniec z wszelką ewangelizacją. Zdanie, idźcie na cały świat i głoście Ewangelię wszelkiemu stworzeniu, uznajemy za niebyłe, nieprawidłowe i tego wskazania Chrystusa nie realizujemy. Jak to Bergoglio wyraził? Oto cytat z niego.
Prawem każdej osoby jest bowiem dawanie publicznego świadectwa o swoich przekonaniach, proponowanie ich bez ich narzucania. Jest to dobra praktyka głoszenia różna od prozelityzmu i indoktrynacji, od których każdy winien się dystansować. I teraz co było treścią tego kongresu? Obrady rozpoczęto chwilą modlitwy w milczeniu, a później gości przywitał prezydent Kazachstanu Kasym Żomart Tokajew i postulował on budowanie braterstwa między ludźmi i efektywne budowanie pokoju, w którym znaczącą rolę powinny odgrywać religie. I to jest główne przesłanie całego kongresu i przywódców religii światowych i tradycyjnych. I to jest główne przesłanie papieża Franciszka. I ten początek tego wystąpienia, tego kongresu, cytuję Zakaj. Następnie głos zabrał Ojciec Święty Franciszek i przypomniał na wstępie, że wszyscy ludzie są dziećmi tego samego Boga, pielgrzymującymi do tego samego nieba. Zaznaczył, że sens życia nie może sprowadzać się do naszych korzyści osobistych, ale jest wpisany w charakteryzujące nas braterstwo. Nawiązując do dziejów Kazachstanu, wyraził życzenie, aby ten kraj otworzył nowy jedwabny szlak skoncentrowany nie na wartości handlu, ale na relacjach międzyludzkich, na szacunku, na szczerości, dialogu, na niezastąpionej wartości każdej osoby, na współpracy, na braterskiej drodze, aby wspólnie podążać ku pokojowi. Nadeszła godzina, aby otrząsnąć się z tego fundamentalizmu, który zanieczyszcza i powoduje erozję wszelkiego wyznania wiary. Nadeszła godzina, aby uczynić serce czystym i współczującym. No i teraz dalej. Wskazał, że religie nie są problemami, ale są częścią rozwiązania zmierzającego ku bardziej harmonijnemu współistnieniu. Cytat. Dlatego potrzebujemy religii, aby odpowiedzieć na pragnienie pokoju w świecie i na pragnienie nieskończoności znajdujące się w sercu każdego człowieka. Koniec cytatu. Podkreślił, że wolność religijna jest niezbędnym warunkiem prawdziwie ludzkiego i integralnego rozwoju. Sprzyjanie sytuacjom, w których różnorodność religijna, etniczna i kulturowa współistnieje z szacunkiem, jest najlepszym sposobem na uwydatnienie specyficznych cech każdej z nich. No i teraz Obrońcy Franciszka powiedzieliby, no papież tam nie ogłosił żadnej nowej religii, bo przecież powiedział dwie rzeczy. I tu by pewnie ci obrońcy Franciszka zaakcentowali, że należy zjednoczyć ludzi bez ich ujednolicenia, promować ich najwznioślejsze aspiracje bez tłumienia ich energii. I cytat, nie szukajmy fałszywych, pojednawczych synkretyzmów, ale strzeżmy naszych tożsamości otwartych na odwagę inności, na braterskie spotkanie. Tylko w ten sposób w mrocznych czasach, w których żyjemy, możemy promieniować światłem naszego Stwórcy. Także formalnie papież mówi, nowej religii nie tworzymy, wszystkie religie zachowują swoją tożsamość i głoszą to, co głoszą. Tylko mowa jest tutaj o tym, co wartościowe w tych wszystkich religiach, czyli to, no trochę, to można by powiedzieć, że tutaj powoli, delikatnie głosi się powstanie chrześcijaństwa wodnikowego. No to jest ta idea New Age, prawda, że we wszystkich religiach większość ich treści uległa przedawnieniu, już się nie może liczyć, ale z każdej religii należy wybrać to, co najlepszego i wytworzyć nadreligię. No i teraz Franciszek mówi o tym, co najcenniejsze w tych wszystkich religiach, czyli braterstwo, dążenie do braterstwa, walka o pokój. I tu cytat. Droga dialogu międzyreligijnego jest wspólną drogą pokoju i na rzecz pokoju i jako taka jest konieczna i nieodwracalna. Co jest naszym wspólnym mianownikiem? Cytat. Jan Paweł II, który odwiedził Kazachstan przed 21 laty, właśnie w tym miesiącu powiedział, że wszystkie drogi Kościoła prowadzą do człowieka i że człowiek jest drogą Kościoła. Chciałbym dzisiaj powiedzieć, że człowiek jest również drogą wszystkich religii. Tak, konkretny człowiek osłabiony przez pandemię, powalony przez wojnę, zraniony przez obojętność. Człowiek, istota krucha i wspaniała, która, tu cytat z Soboru Watykańskiego II z Konstytucji Duszpasterskiej, bez Stwórcy ginie, a bez innych nie istnieje. No i na zakończenie kongresu, jak czytamy na stronie watykańskiej, Ojciec Święty postanowił podkreślić trzy słowa jako pewne drogowskazy na przyszłość. Pierwsze z nich to pokój. <clears throat> który buduje się nie tyle poprzez unikanie wojen, ale poprzez tworzenie autentycznego poczucia braterstwa i współpracy między ludźmi. Drugim słowem, drogowskazem jest słowo kobieta. Papież wezwał wszystkich do starania się o pielęgnowanie we wzajemnych relacjach pozytywnych cech często kulturowo związanych z kobiecością, wrażliwości, czułości, zdolności do rodzenia życia. Zaznaczył również konieczność chronienia godności kobiet i dążenia do prawdziwej równości między płciami w rodzinie i w społeczeństwie. I trzecie słowo to młodzi. Franciszek nawoływał do budowania świata z myślą o nadchodzących pokoleniach, mocno podkreślił przy tym nacisk, jaki powinien być stawiany na edukację i wychowanie, które mogą prowadzić do lepszego wzajemnego zrozumienia między ludźmi w przyszłości. Pamiętajmy o tych trzech słowach. Pamiętanie o tych trzech słowach ma wspomagać zachowanie tego, co na kongresie było zdaniem papieża bardzo obecne. Poszanowanie transcendencji i duch braterstwa. No i jeszcze jeden cytat. Zdrowa świeckość, która uznaje cenną i niezastąpioną rolę religii i przeciwdziała niszczącemu ją ekstremizmowi, stanowi podstawowy warunek sprawiedliwego traktowania każdego obywatela, a także wspierania poczucia przynależności do kraju poprzez wszystkie obecne w nim elementy etniczne, językowe, kulturowe i religijne. Bowiem religie, które odgrywają niezastąpioną rolę w poszukiwaniu i dawaniu świadectwa o absolucie, potrzebują wolności, aby mogły się wyrażać. Dlatego też swoboda religijna jest najlepszym podłożem współżycia obywatelskiego. Tak więc poza ogłoszeniem, że ewangelizacja nie jest dobra i nie należy jej stosować, jest stwierdzenie, że wszystkie religie są sobie równe, no to ewidentnie to stwierdzenie się przewija przez wszystkie te fragmenty wystąpień Franciszka, które zostały przytoczone w mediach. No i najwyższe wartości, przypomnijmy, braterstwo i pokój. I to wszystko, prawda? To znaczy, gdybym zrobił taki program, żebym przeczytał te fragmenty wystąpienia Franciszka i bez podawania źródła, bez podania kto, czyje to, czego to są fragmenty, czyich wystąpień to są fragmenty, i bym na zakończenie czytania tych tekstów powiedział, proszę Państwa, ogłaszam konkurs, kto to powiedział, nagrody takie a takie, proszę się zgłaszać, to no oczywiście w dzisiejszych czasach to pewnie by było wiele osób, które by zgadły, że to mówił Franciszek. Natomiast gdyby to było, no powiedzmy, za pontyfikatu Jana Pawła II, to jestem pewny, że 99% odpowiedzi było, na pewno nie powiedział tego żaden chrześcijanin. Nawet tego nie mógłby powiedzieć protestant. A dzisiaj mówi to ktoś, o kim wielu ludzi myśli, że jest papieżem. Pytanie, co jeszcze powiedział Franciszek w Kazachstanie, że nie opublikowano jego wystąpień? Może one zostaną jeszcze opublikowane. Będę to śledził, szukał tych wystąpień i szukał, jakie słowa tam jeszcze padły. Ale z tego, znaczy można by założyć, że media przytoczyły to, co najłagodniejsze, najbardziej strawne, co no nie będzie się rzutowało jakoś negatywnie na obraz Franciszka. Jeżeli to jest coś najłagodniejszego, a padły słowa no, o wiele bardziej szczere, no to powinniśmy sobie zdawać sprawę z tego, w jakim momencie jesteśmy, w jakim momencie jest Franciszek, w jakim momencie jest cały Kościół. Kościół, który biskupi, którzy milczą, ukrywają prawdę przed wiernymi, starają się zaciemnić obraz, starają się zwodzić wiernych. Bądźmy wierni Chrystusowi, bądźmy wierni Ewangelii, bądźmy wierni doktrynie, bądźmy wierni Kościołowi. Dziękuję bardzo.